Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi To Pasi. Dzisiaj zapraszam na szybki filmik, będzie to haul zakupowy. Pojawiło się kilka nowości w mojej szafie e, ostatnimi czasy. Nie wiem, kiedy dokładnie ten filmik dla Was zmontuję, ja go nagrywam na początku maja, pewnie zobaczycie go w połowie, zważywszy na moją pracę. E, natomiast udało mi się kilka fajnych rzeczy kupić, więc pomyślałam, że po prostu Wam polecę. Zapraszam dalej do oglądania tego odcinka. Zaczynamy. Dobrze, i zaczniemy sobie tak chronologicznie, e, może od rzeczy, którą kupiłam jako pierwszą i jest to rzecz, którą mogliście widzieć w jednym z niedawnych filmików. E, tu Wam podlinkuję, jak mierzę sukienki i w ogóle mm, ubrania na okazje różne, takie specjalne, ślub, wesele, komunia i tak dalej. To tam w gratisie na samym końcu pokazywałam Wam spódnicę C and A, taką letnią, e, w stu procentach z wiskozy i właśnie to jest mój pierwszy zakup, ja się na nią zdecydowałam. Nie jest to może jakiś szalony zakup, e, bardziej coś takiego codziennego, no bo ja w tym będę chodziła po prostu na wakacje, kiedy przyjdzie ten sezon wakacyjny na co dzień, broń Boże nie do pracy, bo ona jest za krótka, no i wiecie, w takie, no nie, to nie jest w ogóle ten dress code, że tak powiem. Ona jest na taką grubą gumkę, tutaj Wam pokazuję na przebitce, także fajnie wszystko zbiera, z wyższym stanem, ale jak chcemy, możemy ją też niżej nosić, natomiast przez to, że ta gumka jest dość wysoka, to ja bym ją jednak preferowała i Wam polecała wyżej. Mamy troczki, więc możemy sobie ją jeszcze mocniej ścisnąć, jak chcemy związać. Ona jest taka, powiedziałabym, rozkloszowana, teraz tego nie zobaczycie, z taką falbanką, także ja Wam z tamtego filmu tutaj zaraz wrzucę przebitkę, bo to sobie przygotowałam. Jeśli chodzi o rozmiar, to ja mam trzydzieści sześć, ona była w tym fasonie, to chyba w tym tylko i wyłącznie w tej opcji kolorystycznej, to jest taka czerń w takie pomarańczowo-fioletowe kwiatki, zielone listki, coś w ten deseń bym powiedziała. Do wielu rzeczy będzie pasować, ja mam dużo takich ubrań na górę, jeśli chodzi o sezon letni czy wiosenny, basicowych w jednym kolorze, więc to będzie taki fajny twist do wszystkiego. Jeśli chodzi o cenę, no to nie była najtańsza, bo kosztowała sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale tak jak powiedziałam, tu mamy w stu procentach wiskozę, ładnie się układa, a także jak najbardziej spoko, mogę Wam polecić. Jeśli chodzi o drugą rzecz, którą kupiłam, to skoro jesteśmy w takiej tematyce spódnicowej, to do sukienki też niedaleko, to polecam Wam coś, co jest tanioszką i przypadkiem chyba u kogoś widziałam na Instagramie i stwierdziłam, że fajnie mi się sprawdzi, czy to na wakacje, na które się wybierają, wybieramy z moją rodzinką, tak, mamy zaplanowane, mam nadzieję, że tam się nic już z lotami nie zadzieje. Albo przyda mi się do pracy, jeżeli będę musiała pojechać do biura, będą naprawdę wysokie temperatury, takie jak potrafią czasem w mieście być i nie są przyjemne, szczególnie jak się jeździ komunikacją, jakieś trzydzieści stopni i tak dalej. Więc polowałam na taką prążkową sukienkę. Ja takie bardzo lubię i w Sinsayu, moje drogie panie, taką właśnie sukienkę możecie dorwać. No jej nie mam na przebitkach, będę musiała to dograć, mam nadzieję, że mi się udało. Jest to sukienka w kolorze czarnym, mega basicowa, bez tutaj widzicie ramionczek bez rękawa z dekoltem takim okrągłym. Tu jak się zbliżymy, to widać, że jest to prążek. Natomiast sukienka jest przezroczysta, w sensie prześwitująca. O, teraz myślę, że to zobaczycie, widać mnie, e, więc jest mega cienka, także jeżeli chodzi o kupno tej sukienki, ona jest też długa, e, bo jest za kolano jeszcze, także też fajnie wygląda, że tylko odsłania łydkę, będzie ładnie wyglądała i do jakichś baletek, i do japonek na wakacje, ale też do szpilek, tak elegancko, jeszcze zarzucić na to jakiś, jakąś marynarkę i będzie lodzio miodzio. Natomiast ja bym Wam polecała ją kupić tylko w odcieniu czarnym, e, z tego względu, że pozostałe kolory, które były, na pewno był jeszcze taki liliowy, lila wrzos, coś w tym stylu. I chyba nie wiem, czy nie była cielista, ale ja bym jej nie wkładała, bo wszystko Wam będzie widać. Nawet jak to będzie y, taka beżowa bielizna, to moim zdaniem będzie prześwitywała wszystkie fałdki, celulit, no wszystko będzie widać, bo jest to bardzo, bardzo cienki materiał. Jeśli chodzi w ogóle o materiał, to on jest, może od ceny zacznę, bo to jest najbardziej kuszące, nie uwierzycie. Ja mam rozmiar M, bo nie chciałam, żeby ona była turbo opięta, ale tak jest przy ciele. Zresztą to Sinsay, to wiecie, oni tam mają różną tą rozmiarówkę. Kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc aż szkoda było nie kupić. Stwierdziłam, że nawet jak będzie na jeden sezon i ma mi posłużyć na przykład na kostium kąpielowy na plażę, żeby na szybko coś zarzucić, to będzie spoko. Nie chcę Wam składu e, przekłamać, więc jeszcze sobie sprawdzę, ale tak, dziewięćdziesiąt pięć procent jest to wiskoza, moi drodzy, i pięć procent elastan. Także serdecznie Wam polecam, ale tak jak mówiłam, tylko i wyłącznie w opcji czarnej. Moim zdaniem żadna inna się tak fajnie nie sprawdzi. Kolejna rzecz, którą chcę Wam polecić, to rzecz, po którą głównie pojechałam i to akurat kupowałam też stacjonarnie. To zważywszy na zmianę mojej figury, <laughs> a mianowicie, to znaczy dół też się zmienił, nie mogę narzekać. Też mi zeszło trochę z bioder, kilka ładnych centymetrów, natomiast to, co mnie bardziej niepokoi, nie podoba się, to zeszło mi tutaj z części piersiowej, no po prostu cycuszki się zmieniły. Także zawitałam do sklepu Etam. Niektórych może to zdziwić, czemu nie kupiłam w jakiejś sieciówce stanika, ale nie polecam, szczerze mówiąc. Ja firmę Etam poznałam lepiej już kilka ładnych lat temu, myślę, że około pięć, jak nie lepiej. Chyba z sześć i kupiłam sobie u nich nawet chyba ze trzy staniki miałam. Niestety wszystkie poszły do, wiecie, do wyautowania, bo już nie ten rozmiar. I mają przepiękną bieliznę, bardzo dobrej jakości bieliznę. Nie płacimy za metkę, tylko płacimy właśnie za materiały nawet, nawet z czego to jest użyte. Ja na razie zainwestowałam, zważywszy na cenę, bo ten staniczek kosztował, moje drogie, sto, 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 sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy nie miałam jakiejś promocji chyba, bo jak tam się zalogujecie na aplika- w aplikacji, to chyba macie na pierwsze zakupy dwadzieścia złotych taniej, czy tam dziesięć procent rabatu, jest coś takiego. Kupiłam sobie coś, zważywszy na cenę, żeby od razu nie szaleć, to coś, co będzie uniwersalne do wszystkiego, czyli taki basicowy stanik e, beżowy. Jeśli chodzi o staniki, to ja już na pewno nie wrócę od lat, to było też w odcinku o ewolucji mojego stylu do białych staników, ponieważ białe staniki e, mogłoby się wydawać, że się nadadzą do jasnych rzeczy, a jednak prześwitują, czy pod białymi bluzkami, czy innymi. Natomiast cieliste, czyli właśnie takie nudziakowe w kolorze waszej skóry, ich kompletnie nie widać. E, zainwestowałam w taki, jego można tutaj chyba odpinać, tak, ma odpinane ramionczka, ale nie jest to bardotka, także on bardzo fajnie się trzyma tutaj na dole, ma bardzo fajny pas. Natomiast gdybym odpięła ramionczka, to tu na górze mógłby mi troszeczkę odstawać. E, mój, jeżeli chodzi o rozmiar, to ja mam B, to jest siedemdziesiąt pięć, nie, P P P Polski, siedemdziesiąt B, tak, tutaj jestem wąziutka, siedemdziesiąt B i ja mam opcję z push-upem. Mierzyłam też zwykłą, ale nie do końca mi się to podobało, jak te piersi w nim wyglądały, były bardziej spłaszczone, natomiast kiedy przymierzyłam opcję z push-upem, to te piersi są takie jak piłeczki, no wyglądają mniamiusio. I to, co jest właśnie ważne, i tu Wam powiem ten tip, bo mi to babeczka, która sprzedawała, tam zawsze jest przemiła obsługa, także jak chcecie kupić, nie wiecie jaki rozmiar, nie jesteście pewne, coś Wam się zmieniło, to do salonów Etam, nieważne gdzie, polecam. Kiedyś jeździłam do Arkadii, było super, teraz byłam w Galerii Północnej w Warszawie i ten, i ten salon jest warszawski. Rewelacyjna naprawdę pomoc, nieoceniona, nikt Was nie olewa w sieciówce, że sobie chodzicie i wiecie, panie tylko też sobie tam spacerują, przewieszają te wieszaki, wiecie, robią takie rzeczy bardziej organizacyjne, tylko tutaj rzeczywiście jest obsługa klienta. Pani donosi, mierzy, pomaga, doradza, zna się, mówi, jak tam poprawiać ten biust, co robić i tak dalej, i tak dalej, pyta się na jaką okazję, czego oczekujemy, także naprawdę high level. I jeśli chodzi o różnicę między takim stanikiem, właśnie a propos na przykładzie push-upu, a takim na przykład z jakiejś sieciówki, już nie wymieniając jakiej, to te sieciówkowe są z innego materiału, gorszego materiału syntetycznego, który pod wpływem ciepła, zmiany środowiskowych, zmiany też zmian atmosferycznych może wytwarzać substancje, które są rakotwórcze. Natomiast jeśli chodzi o te właśnie z firmy Etam, chociaż na pewno nie tylko u nich tak jest, to tutaj, moi drodzy, w środku nie mamy gąbki, chociaż tak czuć, jakby to była gąbka, ale to nie jest gąbeczka, tylko to jest płyn, coś tam oleisty chyba, coś takiego, który właśnie rakotwórczy nie jest. Natomiast nie mamy się co bać, dopytywałam spokojnie, wrzucamy do pralki, już go prałam, prać można, nic się z nim nie dzieje, bo już w nim śmigam. E, także z tym problemów nie ma. Jedyne co, no to pani nie polecała do suszarki bębnowej, ale to ogółem nie polecała tam bielizny e, pakować, więc tyle. Bardzo fajny stanik, świetnie mi się go nosi, do wszystkiego pasuje. Chciałam gładki, a nie jak moje poprzednie z koronkowym wykończeniem, ponieważ te koronkowe są fajne do jakichś tam, wiecie, t-shirtów, no jakichś takich zwykłych, codziennych rzeczy, bluzy, nie bluzy, natomiast kiedy założymy już coś takiego obcisłego, a na przykład co nie ma faktury, tak jakaś sukienka na jakieś wesele, nie wiem, okazję właśnie, czy koszulę, no to ta koronka się przebija i to nie wygląda tak fajnie, więc lepiej, jeżeli to jest gładkie, bo wtedy nic nie widać. Ok, to był Etam. Skoro jesteśmy przy cyckonoszach, to kolejna polecajka to wpadłam na szybko do H i M-u coś zobaczyć. Właściwie to chciałam zobaczyć takie koszulki basicowe, jakieś topy, bo mam tutaj ich mało na ten sezon taki letni, więc chciałam coś dokupić, ale stacjonarnie nic nie było. Tak naprawdę były albo tylko crop topy, które mnie nie interesują, nie na mój wiek. I to jeszcze takie bardzo krótkie, że widać pępek i wszystko, więc nie chciałam. Albo był tylko jeden top tak fajnie wycięty, z dekoltem halter, prążkowy, ale po pierwsze był z poliestru, a po drugie był w takim kolorze taupe, gdzie do mnie ten kolor kompletnie nie pasuje. Mam nadzieję, że jestem dobrze doświetlona. Wybaczcie. I przypadkiem znalazłam kostium i ja już kostium w H i M kupowałam, pokazywałam Wam inną, w innym odcinku górę niebieską, taką pastelowy niebieski, a dół, który mam ze sobą taki, tam było napisane antyczny róż, ale dla mnie to jest brązowy.
Natomiast ta niebieska góra jest fajna, ale aż tak nam tych, pier-, tych piersi nam nie robi. Więc w H i M znalazłam, niestety tylko w jednym kolorze on był, stanik czarny. I to jest stanik też z push-upem, bardzo ładnie wygląda, bo ten push-up jest taki, powiedziałabym, mocniejszy, więc piersi bardzo ładnie się układają. Fajne są ramionczka, bo są takie wiązane na szyję. Ja też takie lubię, bo kiedy chcę się opalać, kiedy chcę biegać za dziećmi i coś tam robić, to wiecie, chociaż na wakacjach jeszcze, jeszcze z dwójką nie byłam, to będzie pierwszy raz, to wtedy sobie związuję mocno i wiecie, bez problemu mogę wszystko robić, a kiedy na przykład chcę się opalać, to tylko sobie odwiązuję i wtedy nie mam żadnych ramionczek, tak? I tu mam gładkie i mi się te ramionczka nie odcinają, później opalenizna. Jeśli chodzi o mój rozmiar, a tył też mają fajny, bo taki standardowy jak, nie, nie jak stanik, sorry. No to taki standardowy jak, jak kostiumy, ale nie jest źle, nawet dałam radę to sobie zapiąć z tyłu, a jak nie dacie rady, to zapinacie z przodu, przekręcacie, myślę, że większość dziewczyn tak robi. Mam siedemdziesiąt pięć B, bo nie było siedemdziesiątki, siedemdziesiąt pięć B i cena to jest, no właśnie, były dwie ceny. Ogółem ten staniczek kiedyś kosztował pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, teraz zmienili, z, z, z metki zmienili i kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, także niestety inflacja idzie do góry. On jest taki śliski, materiał czarny, ale tutaj tak fajnie marszczony, naprawdę bardzo ładnie się układa, no ja go Wam nie będę pokazywała już na sobie, bo aż tak się nie znamy, ale do tych majtek kolorystycznie mi się będzie pasować inna faktura, ale nie będzie się tak gryzło, no bo czarny do wszystkiego pasuje. Trochę żałuję, że nie jest to inny kolor, ale niestety nie było. Jeśli chodzi o tę cenę, to ja za niego zapłaciłam jeszcze w tej starej, ponieważ by to był jedyny stacjonarnie stanik z tych wszystkich, które wisiały, który jeszcze był ometkowany pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc panie stwierdziły, że no to jak to klientka takie dostała, no to nie można jej sprzedać po innej cenie. I jeszcze miałam jakiś rabat właśnie na H i M-ie, chyba na zakup dziesięć złotych taniej, czy dziesięć procent, więc ja za ten stanik zapłaciłam tą górę od kostiumu jakieś pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt dwa, trzy, coś takiego. Więc bez tragedii. Mówię szybko, bo mam czas antenowy okrojony, że tak powiem. I ostatnie zakupy, które poczyniłam. Jedne dla synka i to był główny powód, dla którego się wybraliśmy po buty, a drugie dla mnie. Ale że jest to odcinek kobiecy, to zacznę od swoich. Jak kogoś będzie interesowało, to wrzucę Wam buciki synka. To szukałam baletek. Ja ogółem słyszałam, już oglądałam na różnych forach modowych czy filmikach na YouTubie, że baletki, balerinki są passé i ogółem niektórym one się kojarzą z takimi butami już dla przedszkolaka i że kobieta dojrzała takich nie nosi. I teraz są modne mokasyny albo te lokersy, nie pamiętam, poprawcie mnie, nie pamiętam jak się nazywają te buty. Natomiast ja robiłam kilka podejść do mokasynów i moja... ja się sobie nie podobam, wyglądam trochę jak taka ciocia klocia. Nie mój styl chyba. Poza tym mokasyny jak dla mnie ładnie wyglądają do spodni, a do spódnic nie, a ja szukam butów głównie właśnie, które będę mogła nosić do sukienek, spódnic i tak dalej. I chciałam baletki porządnie, porządne, tym razem skórzane, z miękkiej skórki, myślałam o ryłko, ale koniec końców znalazłam w C C C. I to są takie baletki, które są przepiękne, bo nie mają żadnych dodatków, żadnych właśnie infantylnych kokardek, nie kokardek, nie są wielokolorowe, tylko właśnie to jest jeden kolor, nudziakowe, jedyne co je odróżnia, tutaj mają taki A la szef na środku. Naprawdę pięknie się prezentują, są mega klasyczne, jeśli chodzi o spód, taki gumowany, tutaj mamy lekki, no to nie jest obcas, takie podniesienie, naprawdę spoko wyglądają. Jak widzicie, jeszcze je mam z metką, ponieważ na razie sobie w nich chodzę po domu, żeby zobaczyć co i jak. Ale skórka jest mięciutka, nie powiem Wam, to jest skóra naturalna, ale z czego to Wam nie powiem, bo takiej informacji tutaj nigdzie na metce nie znalazłam, e, niestety. Jeśli chodzi o cenę, to one standardowo kosztują sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, natomiast ja je kupiłam na promocji, tutaj była też bardzo miła pani z obsługi w C C C, kupowałam je stacjonarnie e, i ja je mierzyłam stacjonarnie, a kupiłam przez aplikację. I tutaj też tip dla Was, żeby nie kupować przez aplikację telefoniczną, bo jak kupicie przez swój telefon, jakby tą aplikację, co macie w telefonie, to jesteście na szarym końcu klientów, nie jesteście priorytetem, a jak kupicie na tych ekranach takich w C C C, kiedy już wszystko poprzymierzacie, Wam się spodoba i zrobicie sobie jakąś tam opcję właśnie dostawy do domu, czy opcję impostu, bo też już jest, to jest nowość, kiedyś tego nie było, to, to macie to w cenie, za to nie płacicie po pierwsze, od iluś tam zakupów za jakąś tam kwotę, powyżej chyba stu dwudziestu złotych. A druga sprawa, że wtedy jesteście priorytetem i do Was kurier szybciej dojedzie, w sensie tym, czy to impost, czy do domu, jesteście ważniejszym klientem, no bo Wy byliście w salonie, e, nie wiem, tak jakoś do tego podchodzą. E, także ja te buty zamówiłam, e, przyszły po chyba czterech dniach, coś takiego, e, coś w tym stylu, ale wiecie, to też była majówka, ja w majówkę chyba oglądałam, mierzyłam tak, drugiego, drugiego, czyli poniedziałek, a przyszły chyba w piątek, coś takiego. Naprawdę spoko, na razie staram się je rozchodzić, z prawym butem w ogóle nie mam kłopotu, a z lewym trochę tutaj mnie ciśnie, bo one się tu zwężają przy tym małym palcu, ale myślę, że to kwestia jest właśnie rozchodzenia, więc na razie rozchodniaczek tutaj idzie. Ja je kupiłam, tak jak powiedziałam, na promocji, tam była promocja chyba minus dwadzieścia procent, a że kupowałam jeszcze synka buty, no to te buty zamiast stu trzydziestu złotych to wyszły mi sto trzy złote, jakoś tak chyba. A drugie, ja mam rozmiar trzydzieści siedem, chociaż nie wiem, czy to kogoś będzie interesować. No i już ostatnia rzecz dzisiaj w haulu, to druga rzecz to są buciki dla synka. Kupowaliśmy od samego początku, jak był mały, w sensie jak już zaczął chodzić, buty u polskich producentów, bardzo je lubię, szczególnie firmy M L. Natomiast nie ukrywam, że inflacja zrobiła swoje, wszystko się zrobiło strasznie drogie i ostatnim razem jak kupowałam mu Adidasy, z nim pojechałam, to zapłaciłam za te Adidaski, które nie wiem na ile starczą, dwieście czterdzieści złotych, tak, dwieście czterdzieści. Także masakra, e, więc stwierdziłam, że no, no nie, no nie. A przyjaciółka dała mi, pozdrawiam Cię Justyś, e, cynk, że bardzo ładne buty mają w C C C, Lasockie, Lasockiego z skóry naturalnej i ten design się poprawił, ponieważ lata temu te buty były takie, no toporne, nazwijmy to niezbyt ładne, te dziecięce, a teraz naprawdę są śliczne. No i dorwałam takie, które oglądałam na stronie, teoretycznie pokazywało mi, że nie są dostępne w Arkadii w, w Warszawie, w salonie, a jednak były. Prześliczny kolor, ja bardzo lubię taki jeansowy niebieski, jeśli chodzi o buty dla mojego syna, jakoś bardzo mi się podobają. To są sandałki, czyli już buty, które mają być na wiosnę i lato, przede wszystkim na lato. E, I są w takiej fajnej kolorystyce, bo to jest taki niebieski jeans, plus tutaj jeszcze mam taki seledyn z przodu, tutaj trochę szarości. Naprawdę, naprawdę bardzo fajnie się prezentują. Są tutaj z wyższym takim Nie, znaczy tu mają trochę wyższe podbicie, więc to dla mojego syna na plus, ale wyższą mają tą zapiętkę, także też takie stabilne, naprawdę fajne, takie gumowe podeszwy. Także coś spoko. Tutaj mają z jednej strony chyba jakieś tam misie narysowanego, naprawdę do wielu rzeczy będą pasować. Była jeszcze jakaś kolorystyka, też podobała mi się jedna z takim misiem, oczami, buźką na przodzie w karmelowym odcieniu, ale koniec końców postawiłam na te, bo mówię, na stronie je wyhaczyłam, mega mi się podobały. Jedyne co daję Wam znać do rozmiarów, że w przypadku tych moich butów to rozmiar jest standardowy, jak noszę trzydzieści siedem, to baletki mam trzydzieści siedem, a w przypadku synka, jak wcześniej kupowałam mu buty M L-a, czy to nawet właśnie zim, a zimowe na przykład te Monstera, tak? Nost, Mido, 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 Mido Noster, jakoś tak, to miał wyższy, znaczy rozmiar większy, natomiast w przypadku Lasockiego ma rozmiar mniejszy, czyli Adidaski on ma dwadzieścia trzy, a Lasockiego sandałki musieliśmy kupić dwadzieścia dwa, bo dwudziestki trójki były sporo za duże. I te buciki mają taką samą kwotę, ta sama cena co moje, czyli sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale właśnie jak dodaliśmy dwie pary, promocja, to każda z tych butów wyszły po sto trzy złote, jakoś tak. Wcześniej się nagadałam, mam nadzieję, że ten odcinek szybki Wam się podobał. Podejrzewam, że teraz większość będzie takich szybkich, trochę wiecie, rzutem na taśmę, tak jak uda mi się coś znaleźć chociaż chwilę na nagrywki. Jeśli dalej tu ze mną jesteście i ten filmik Wam się podobał, to kciuki w górze mile widziane. Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz, zachęcam do subskrypcji, bo filmiki będą dalej się pojawiać, chociaż może rzadziej, ale zobaczymy. I co? Ja już w tym momencie się z Wami żegnam, ściskam Was. Buźka, pa pa!